Lustro Twardowskiego. Dawno temu pan Twardowski na prośbę króla Zygmunta Augusta miał przywołać ducha jego ukochanej żony Barbary Radziwiłłówny. W specjalnie przygotowanym pomieszczeniu czarnoksiężnik posadził króla na krześle naprzeciwko lustra i nakazał mu, aby pod żadnym pozorem nie wstawał. Był wieczór. W słabym świetle świec, przy inwokacjach mistrza Twardowskiego, w gładkiej tafli pojawił się duch Barbary. Wzruszony władca zerwał się z krzesła i próbował objąć ukochaną. Niestety w tej samej chwili zjawa rozpłynęła się, a lustro pękło. Lustro do dziś jest przechowywane w Węgrowie. Jego powierzchnia jest zmatowiała i wyraźnie widać na nim pęknięcia. Na czarnej, drewnianej ramie widnieje łaciński napis oznaczający: bawił się tym lustrem Twardowski, magiczne sztuczki czyniąc, teraz przeznaczone jest na służbę Bogu.